Dzień dobry, załatwiamy dzisiaj sprawy urzędowe. Kremik bardzo polecam, sucha skóra, świetne działanie. Moje witaminki. Mleczko pszczele na energię, a skarpetka do sandała na fajny widok, samopoczucie. To ja sobie tak będę właśnie nosić. Cały świat nosi skarpety do sandałów. A w Kambodży, no to raczej tam nie noszą skarpet do sandałów. Okulary, co by lepiej widzieć. No to sobie jadę i Wam powiem, tak się zakręciłam, jak podjęłam decyzję o responsoringu, że zapomniałam pojechać do księgowej. Zamglone miasto, słuchajcie, wulkan cały czas jest, ale te gazy też nie wyleciały od nas, dlatego że nie ma wiatru. I taka dziwna sytuacja, by człowiek pomyślał, że wiatru na Islandii nigdy nie za mało, nie za wiele. Aczkolwiek w lato właśnie tak czasami się zdarza, że nie ma wiatru. W lato potrafi 3 tygodnie codziennie w nocy i w dzień padać, a właśnie teraz, kiedy się okazało, że wiatr jest potrzebny jak najbardziej, to tego wiatru jak na złość nie ma. Jak widać, jest tak mgliście, ale powiem Wam tyle jeszcze, że bardzo dużo ludzi w tej chwili jest śpiących, bez energii. Każdy chodzi jakiś zadżumiony. Ja myślałam, że fibromialgia mnie dopadła, ale skoro nie ma wiatru, to też nie ma tlenu. Też mamy ten dwutlenek siarki, który jest w powietrzu. Gazy trujące, które część ludzi tutaj ma problem. Ja akurat nic nie czuję kompletnie, oprócz zamulenia. Nie wiem, ile kaw by trzeba było dziennie wypić. Ja swojej jeszcze dawki kawy nie wypiłam. Sobie popatrzcie na widoki. Tu będzie fajnie właśnie widać, jak ten gaz z wulkanu i wisi w powietrzu. Takie mętne, błękitne powietrze jest w tej chwili. I takie lekkie odmulenie. Dajcie znać, jak tam u Was mija dzionek. Ja muszę skończyć tutaj prace biurowe. Także przede mną chwilunia.